Jesteśmy już numerem jeden w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o produkcję żywca drobiowego. Ja specjalizuję się w brojlerze kurzym i w indyku. I w indyku jesteśmy już na miejscu drugim w Unii Europejskiej, tak naprawdę z pięciu kluczowych rozgrywających: Niemcy, Polska, Francja, Włochy i Wielka Brytania. My jesteśmy już na drugim miejscu. Natomiast wszystkie prognozy i wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że w ciągu dwóch, trzech lat zostaniemy absolutnym liderem rynku również w indykach. Nasza przewaga polega na tym, że jesteśmy niesamowicie otwarci, chcemy się uczyć. To dobitnie pokazał nasz projekt o nazwie Akademia Indyka, że polscy hodowcy bardzo mocno chcą się uczyć, chcą się rozwijać, chcą poznawać wszystkie najnowsze możliwości, techniki, trendy, jakie są, aby produkować jeszcze bardziej efektywnie. My produkujemy niesamowicie efektywnie, osiągamy doskonałe wyniki produkcyjne na fermach i dzięki temu jesteśmy po prostu liderem rynku. Niestety warto zauważyć, że cały czas nasz żywiec jest stosunkowo tani, dlatego ja w trakcie ostatniego naszego spotkania Akademii Indyka powiedziałem do hodowców, z którymi współpracujemy, że chciałbym, żebyśmy byli nie tylko liderem rynku pod względem wielkości, ale również i jakości, a to bezpośrednio przełoży nam się cenę. Wyzwania, które postawiliśmy sobie również jako twórcy Akademii Indyka, to produkować zgodnie z zapotrzebowaniem konsumenta. Dzisiaj żyjemy na rynku konsumenta i tak naprawdę to konsumenci wyznaczają to, czego oczekują. Jednym z takich bardzo modnych trendów, zachowań jest fakt produkcji bez antybiotyków. Niestety indyk jest zwierzęciem bardzo trudnym w produkcji i na wszystkie, wszystkie stresy reaguje bez wątpienia kłopotami zdrowotnymi, które objawiają się i manifestują się biegunką. Przy odpowiedniej zootechnice, przy odpowiednich jej warunkach na fermie, my możemy te wszystkie stresy zlikwidować, zniwelować i wtedy jesteśmy w stanie produkować naprawdę zdrowo, bez antybiotyków. Powiem szczerze, ja osobiście bardzo lubię mięso indycze i kupuję tylko z ferm wielkoprzemysłowych, tylko i wyłącznie dlatego, że wiem, czym te ptaki są karmione, w jakich standardach są utrzymywane i wiem, jaka jest jakość tego mięsa.